Siemaneczko, witam wszystkich w nowym odcinku na kanale z G cztery. Dzisiaj na celownik do testowania wpada nam event Ekipa Remontowa. To jest nowy evencik, który się pojawił, taki mini event e, na stronie, który potrwa dwadzieścia pięć dni. Mamy tutaj trzy skrzynki. E, Mamy tutaj Łukasza Hydraulika, Patryka Sprzęta i Dawida Malarza. Także te skrzynki sobie potestujemy. E, No i zobaczmy, e, która będzie najlepsza, a dzisiaj najtańsza, czyli ta za trzydzieści dwa złote, czyli mamy y, Łukasza Hydraulika. Oczywiście kodzik promocyjny Lukas daje wam pięć procent bonusu do wpłaty, a jak coś wpłacaliście z moim kodzikiem w tym miesiącu, czyli w maju, to zapraszam do posłania wpłat na Discordzie, bo do wygrania są fajne trzy skiny za ponad sześćset złotych. Jest duża szansa wygrać, każda wpłata się liczy, także zapraszam do podsyłania y, wpłat. Na stronce macie oczywiście dzienną skrzynkę, y, jak i skrzynkę za wbijanie poziomu. Mi zostały jeszcze dwie brązowe. Dzisiaj sobie już otwierałem tą skrzynię, także nie mam jej dostępnej, tak samo dzienną skrzynię. Mieli dodać nowe poziomy, na razie jeszcze ich nie ma, ale wydaje mi się, że może w jakimś niedługim czasie te nowe skrzynki się pojawią. Także przejdźmy sobie do skrzyneczki e, za trzydzieści dwa złote. Zobaczmy, co my tu mamy. Mamy najlepszy przedmiot to Talon, e, Doppler za siedem tysięcy sto, szansa no dość niska, zero przecinek zero zero cztery. Później mamy Blue Phosphor, mamy jeszcze Scott tutaj, Tiger Tooth, e, Ursus Knife, e, jedna para rękawiczek i ogólnie fajne skiny, dwa print streamy tutaj, e, Desert Eagle Code Red też bardzo fajny. Ogólnie jest to procentówka, z tego co widzimy mamy sześćdziesiąt procent na tego pięć siedem. Dobrze, zobaczmy. trzy razy dziewięćdziesiąt sześć złotych, prawie stówka za to otwarcie. No i mamy Akacza Headshot. No i teraz jaki stan, bo to jest dość ważne. Field tested trzydzieści siedem złotych. Czyli w sumie no jedno otwarcie nam zwróciło. Ale to za mało. Przydałoby się jednak trafić yy, dwa skiny. Mamy je. Uuu, Hypnotic w ogóle S G pięć pięć trzy. Z daleka powiem wam, że to wygląda jak zwykły basicowy, mm, basicowa broń bez skina. Jednak coś musi być yy, w tym skinku, że jest taki drogi. Szczerze go nie kojarzę. E, Hypnotic to mi się kojarzy z tym e, Deaglem, ale może po prostu jak przybliżę, to będzie to jakoś bardziej widać. Aha, no powiem wam, że teraz jak przybliżyłem, to rzeczywiście ma też takie pręgi, e, jakie ma też ten stary Desert Eagle. Także nie wiedziałem w sumie, że takie S G istnieje. Dużo rzeczy się można dowiedzieć z G cztery. Dobra, przejdźmy dalej. Przejdźmy dalej. To poprzednie otwarcie jak najbardziej na plus. No i teraz musieli, kurde, zabrać. Musieli zabrać. dziewięćdziesiąt sześć złotych poszło w plecy. O, pięć siedem Case Hardened. Troszkę ciemny, więc raczej stan będzie field tested.
pięćdziesiąt złotych z tego mamy. No cóż, otwieramy dalej. Ten Elite Build <laughs> raczej na pewno byłby lepszym trafem, ale spoko, że też mamy Gloczka. Gloczek za trzydzieści dwa. Eee, może spróbuję raz pięć skrzynek na raz? Może to będzie dobre? To okej, okay, to był wspaniały pomysł, naprawdę. Jak ja na coś wpadnę, to jest to plan idealny. Mamy tutaj Digla, jest A W P, jest Skaucik, jest Gloczek, jest pięćset pięć złotych ze stu sześćdziesięciu. Ogólnie patrzyłem, czy te skrzynki są dostępne na bitwie ostatnio i nie były. Sprawdzę, czy są teraz. No nadal ich nie ma. Jest to ciekawe, że nie występują one na bitwach. Nie wiem do końca czemu. Może zapomnieli. Może trzeba im po prostu napisać, że hej G cztery, dajcie te skrzyneczki na bitwę, bo chciałbym sobie porobić. No mamy tym razem dwa skiny, także stówka wpadła. To i tak spoko, nawet jak na pięć skrzynek stówka oddało. To całkiem nieźle ten talon się tutaj pojawił. O, dwa razy Desert Space, to są dobre trafy. To będzie ponad stówka, sto trzydzieści jeden. Także trzy dychy, tylko straty, jak na pięć skrzynek. To całkiem nieźle wam powiem. P dwieście pięćdziesiąt kartel tym razem. siedemdziesiąt pięć złotych za stan Factory New. E, kartele też bardzo fajny rodzaj skina. Mi takie właśnie grawerunki na metalu siedzą ogólnie. Fajnie to wygląda. O, ma wupkę. Ona chyba zwróci... No nawet będzie zysk. Tak, będzie zysk i to drugie tyle. Bo jest za sto osiemdziesiąt. No to co, może jakiś kontrakcik sobie jeszcze strzelimy na koniec e, materiału. Tego auga raczej nie dam. I tak jest drogo, bo dodałem e, tutaj tego T S G. Ciekawe, czy ono w ogóle jest dostępne. Jest, okej. Ciekawa sprawa. czterysta dwa. I uwaga. Oby oddało, bo ostatnio nie oddają mi te kontrakty. I nadal tak jest. Nadal nie oddają. Chyba że tym razem coś lepszego wyleci. Dajmy sobie te tańsze skiny. Nadal jest to dość drogi kontrakt, ale mam nadzieję, że za drugim razem jednak będzie lepiej. Nope. Teraz pytanie, czy warto robić trzeci kontrakt? Czy za trzecim razem odda? Hmm.
No cóż, trzeba się przekonać. Okej, jest zysk. Mamy skina za trzysta dwadzieścia, także trzeci kontrakt rzeczywiście wszedł na plus, także można stwierdzić, że się opłacało. Także to była pierwsza ze skrzynek y, ekipy remontowej. W następnych odcinkach będą dwie kolejne. Ja wam dziękuję za oglądanie materiału. Pamiętajcie o konkursie na Discordzie. Każda wpłata się liczy. Można wygrać fajne skiny. Losowanie na początku czerwca. Łapka w górę, subik, komentarz. Do zobaczenia. Cześć. Pa.